Dla wielu z naszych widzów ten tytuł, który zobaczyli teraz, może wydawać się clickbaitem i pewnie kliknęli po to, żeby sprawdzić, czy my tu rzeczywiście będziemy nawiązywali do tematu, który wyświetliliśmy, ale tak będzie. Rzeczywiście będziemy mówili o długości życia naszych dzieci i będziemy alarmowali, że ta długość prognozowana przez coraz więcej poważnych instytucji i podnoszona właśnie w temacie przez coraz więcej poważnych naukowców, e, może się skrócić i może rzeczywiście być tak, że dzieci będą żyły krócej od nas.
Mm, ja tego do końca nie wiem.
Mhm.
Są takie przewidywania, faktycznie coraz więcej w takiej przestrzeni publicznej mówimy o długości życia naszych dzieci, o tym, że ona może się skracać. Nie wiem, czy tak będzie, ale wiem, co może się przyczyniać do tego, że faktycznie ta długość życia może ulegnąć skróceniu.
Tak, bo my tu mamy przygotowane statystyki, ale z drugiej strony właśnie też materiał ten powstaje po to, żebyśmy powiedzieli wam, co zrobić, żeby uniknąć tego, żeby ta długość życia dziecka się skracała, bo to nie są jakieś czynniki obiektywne, niezależnie od nas, tylko takie, które są związane z życiem domowym. Te mm, statystyki, o których mówimy, to są, to nie będzie dużo danych, nie martwcie się. To jeśli chodzi o nadwagę, to w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku osiem procent dzieci miało nadwagę, w dwa tysiące dwudziestym drugim, uwaga, dwadzieścia procent. A otyłość to jest dwa procent w dziewięćdziesiątym, a w dwa tysiące dwudziestym drugim, i tu znowu uwaga, osiem procent. To jest ogromny skok.
Tak, ty mówisz, Maćku, o takich, tak, o takich danych światowych, no ale też tak, myślę, że warto tutaj powiedzieć o tym, że Polska no niestety tutaj przoduje, jeśli chodzi o kraje europejskie, dlatego że W H O mówi o tym aktualnie, że nadwagę i otyłość możemy już diagnozować u mniej więcej jednej trzeciej populacji dzieci w wieku od siedmiu do dziewięciu lat.
W świecie. A ty powiesz jeszcze o Polsce, nie? Jeszcze trudniej, jeszcze gorzej jest, nie?
To, to jest taka, bym powiedziała, newralgiczna grupa dzieciaków, dlatego że wydawać by się mogło, że to są dzieci, które powinny dużo się ruszać, być w dużej aktywności fizycznej.
Mhm. Ruchliwe jeszcze ciągle, nie? Tak, a tu nie.
No i też raczej nie powinny dużo czasu spędzać przed ekranem.
Mhm.
Ja tutaj się odnoszę głównie do tej aktywności, ale pewnie też będziemy mówić o tych nawykach żywieniowych.
Tak, bo my nie tylko właśnie, nie tylko o otyłości, nie tylko o aktywności, ale w ogóle będziemy mówili, bo to jest problem złożony.
Mhm.
To oczywiście są wiodące problemy, ale problem jest złożony. Co ważne, trzeba podkreślić, że polskie dzieci przybierają na wadze, tyją najszybciej w całej Europie.
Tak, my w tym momencie zajmujemy ósme miejsce wśród, wśród krajów europejskich. No, na szczęście nie pierwsze, <laughs> ale też myślę sobie, że fajnie by było, jakbyśmy spadali w tym rankingu i nie, nie przodowali.
No jasne, że tak. Jasne. I tu też a propos tego, że no jak to będzie w przyszłości, że te dzieciaki teraz pewnie, nawet jeśli mają nadwagę i otyłość, no to są młode organizmy, dają radę jeszcze, ale potem jak dorosną, to ja tu mam, że do dwa tysiące trzydziestego roku ponad połowa dorosłych Polaków będzie otyła, a jedenaście procent będzie się zmagało z otyłością olbrzymią.
Tak, ja myślę też, Maćku, że ważne jest, żebyśmy powiedzieli, że jeśli ta otyłość pojawia się w młodym bądź bardzo młodym wieku, no to niestety jest większe ryzyko, że ona zostanie z nami do końca życia, a długotrwała otyłość to są długotrwałe zaburzenia metaboliczne, a to w konsekwencji choroby, które Tak jak powiedzieliśmy na początku, mogą skracać długość życia, a przynajmniej, e, pogarszać jego jakość, bo to jest też ważne.
No tak. A propos, a propos długości życia, ja wyczytałem i to z ust poważnego naukowca padło, że czteroletni chłopiec z otyłością olbrzymią, jeśli nie schudnie, to może dożyć jedynie trzydziestu dziewięciu lat. To są oczywiście prognozy, nie musi tak być, ale to też powinno nam uzmysłowić, uzmysłowić problem.
Jasne.
I my dzisiaj będziemy wymieniać przyczyny po to, żebyście mogli nad nimi zapanować u siebie w domu, bo to, że taki jest trend, wcale nie znaczy, że wasze dziecko musi borykać się z tymi problemami, o których mówimy. Zacznijmy od aktywności fizycznej, bo tu są najbardziej zdumiewające i niesamowite dane i to jest dla mnie, to było dla mnie szokujące, bo okazuje się, że pięćdziesiąt siedem procent dzieci nie potrafi skakać na skakance, że w siedemdziesiątym dziewiątym roku chłopcy skakali w dal średnio cztery przecinek dwa metry, a dzisiaj tylko trzy metry. Dziewczyny wytrzymywały na drążku czternaście sekund, wtedy w siedemdziesiątym dziewiątym, a teraz sześć i pół sekundy. Badania A W F-u warszawskiego pokazują, że dzieci ob-, obecnie są słabsze od swoich rówieśników z lat osiemdziesiątych o trzydzieści procent.
Mhm. E, no ja myślę sobie, że tutaj, e, mówimy o takiej spontanicznej aktywności fizycznej, bo dosyć często mamy takie wyobrażenie, że jak zorganizujemy naszym dzieciom raz czy dwa razy w tygodniu zajęcia dodatkowe, e, takie zaplanowane, to to wystarczy, a tymczasem cały tydzień, a, e, cały tydzień to jest no, ponad sto chyba sześćdziesiąt, około stu sześćdziesięciu godzin. Nasze dzieci bardzo często są w braku aktywności, e, fizycznej. Tutaj chodzi tak naprawdę o tą spontaniczną aktywność fizyczną.
Właśnie, bo to podnosisz bardzo, bardzo ważną rzecz. My pewnie mówimy do naszych rówieśników, może trochę młodszych, może ciut starszych. Ja jestem rocznik siedemdziesiąty dziewiąty. Pytać ciebie, czy nie?
Podobnie.
No widzisz, no i myśmy, no tak, i teraz zorganizujesz takie zajęcia, e, dziecku dwa, trzy razy w tygodniu na godzinę, a myśmy latali po podwórku całymi dniami.
<laughs> Mhm. Tak, i to była właśnie ta spontaniczna aktywność fizyczna.
Spontaniczna aktywność fizyczna, tego bym się trzymał określenia.
Tak, ja, ja to bardzo podkreślam, dlatego że badania naukowe jasno pokazują, że to właśnie spontaniczna aktywność fizyczna jest jednym z ważniejszych czynników, które zapobiegają, em, zwiększaniu masy ciała, zapobiegają nadwadze, otyłości. I oczywiście ja zachęcam do każdej formy aktywności i te zajęcia zaplanowane to jest też świetny pomysł, y, na to, żeby, żeby tę aktywność sobie zwiększać, ale ta spontaniczna, e, aktywność najczęściej powoduje, że my się po prostu więcej ruszamy, bardziej jesteśmy w ruchu w ciągu całego dnia i to jest bardzo ważne.
No oczywiście tam pewnie jest też aspekt tego, że kolegów, koleżanki poznają. Na tym podwórku te dzieciaki są same, to mogą sobie powdychać, pożyć swoim życiem.
Mm.
Ale pojęcie spontanicznej aktywności fizycznej przemawia do mnie bardzo. Pierwszy raz je słyszę, bardzo ci za nie dziękuję i tego bym się rzeczywiście, e, trzymał. A my, Jeszcze tylko powiemy o tym, że osiemdziesiąt jeden procent uczniów jest podwożonych do szkoły samochodami, osiemnaście i pół procent chodzi pieszo.
Mhm.
To to jest naprawdę, naprawdę słabo. Spontaniczna aktywność fizyczna. No ja to przyswajam, będę z tym, będę z tym chodził. Nawyki żywieniowe, o nich też trzeba powiedzieć. No, no tu też jest dramatycznie. My w naszych odcinkach mówimy o tym regularnie. To już wybrzmiewa, ale chyba powinno jeszcze raz.
Myślę, że tak. Myślę, że jak sobie popatrzymy na ostatnie kilka dekad, to zmiany w produktach spożywczych, które pojawiają się w naszej lodówce i na naszych stołach, myślę, że są znaczące. Dużo pojawia się żywności wysoko przetworzonej, dużo pojawia się żywności wysoko smakowitej, a ta niestety nie ma um, odpowiedniej wartości odżywczej, takiej, która by powodowała, że te nasze dzieciaki będą um, prawidłowo się rozwijały i nie będą e, zwiększały masy ciała.
No właśnie. Bo ty już mi to powiedziałaś, ja już to wiem, ale to trzeba powiedzieć też, że to otyłość to jest jedna sprawa, ale niedożywienie to, to jest i ten, to też jest drugi problem, bo można być dobrze zbudowanym, można być otyłym, można by mieć nadwagę, a jednocześnie można być niedożywionym przez to, że się je tylko te wysoko smakowite, czyli ty masz na myśli te wszystkie te pyszności, przekąski słodkie, słone, cudowne, wspaniałe, kruche.
Mhm. Dokładnie, bo tam mamy niską wartość odżywczą tych produktów i tych potraw. Mówię też o potrawach, bo często korzystamy po prostu z żywności wysoko przetworzonej w kontekście potraw, czyli kupujemy gotowe produkty, które traktujemy jako potrawy, a one niestety no, nie mają takiej, takiego składu, który by optymalnie odżywiał nasze dzieci.
No jasne, że tak, no jasne, że tak. To jest rzeczywiście e, wstrząsające, że można być nie, niedożywiony, może brakować tych, tych podstawowych składników, chociaż nawet jeśli ktoś wydaje się, że jest naprawdę dożywiony. Dobrze wygląda, jak to mówiły nasze babcie, nie?
Mhm. Mhm. Wiesz, ja tutaj myślę o e, odżywieniu mikroskładnikami e, pożywienia, czyli witaminami, składnikami mineralnymi, o odpowiednim udziale białka w naszej diecie.
I to też jest składowa tego problemu, długości życia, nie?
Myślę, że tak, tak, jak najbardziej, no bo jeśli nasz organizm jest prawidłowo odżywiony, no to to też wpływa na funkcjonowanie poszczególnych narządów, organów i w konsekwencji może się przekładać na rozwój różnego rodzaju chorób.
Mhm. Mhm. Tak.
Układ immunologiczny przecież też potrzebuje odpowiednich składników pożywienia do tego, aby prawidłowo funkcjonować. Mikrobiota jelitowa, która mm, może być nieprawidłowa pod wpływem właśnie tej żywności wysokosmakowitej, o której ty przed chwilą mówiłeś, czyli ta żywność może doprowadzić do dysbiozy. Również może, dysbioza to jest zaburzenie mikrobioty jelitowej, czyli rozwijają się bakterie, które no nie do końca sprzyjają naszemu zdrowiu, czyli ta, ta, ta różnorodność, po pierwsze się zmniejsza różnorodność, po drugie zaburza się równowaga pomiędzy bakteriami, które są Ważne z punktu widzenia naszego zdrowia.
Co to jest? Aha, czyli to tak, tak, tak. Mhm, mhm. Dobra, rozumiem.
No i teraz jeśli mamy dysbiozę, czy nieprawidłową właśnie mikrobiotę jelitową, to jest w ogóle bardzo ciekawy temat, myślę, że nie będziemy go rozwijać, ale to też przekłada się na funkcjonowanie układu immunologicznego, na procesy metaboliczne w naszym organizmie. Mamy też badania, które pokazują zależność pomiędzy mikrobiotą a występowaniem otyłości czy nadwagi, więc a, a ta mikrobiota w bezpośrednim stopniu jest związana z tym, jak my się odżywiamy. Jeśli w naszej diecie nie ma warzyw, nie ma kasz gruboziarnistych, nie ma nasion roślin strączkowych, nie ma owoców, no to rozwój mikrobioty i jej różnorodności będzie dużo, dużo gorszy.
Mhm. I to jest taka praca u podstaw i to widać z naszych filmów zresztą, że ludzie bardzo chętnie szukają e, informacji na temat odporności, jak tę odporność po-, poprawić i bardzo często szukają takich niecodziennych, oryginalnych, e, albo też takich, które działają szybko sposobów, albo nawet półmagicznych.
Mhm. Mhm.
A tutaj chodzi o pracę u podstaw, że warto posłuchać i też naszych filmów, w których mówimy o pracy u podstaw, bo ona daje największe efekty nie tylko w kontekście długości życia, ale też i odporności.
Dokładnie tak. Mhm. Mhm.
A propos długości życia, to jeśli mowa o otyłości, nadwadze, no to trzeba powiedzieć o tych okropnościach: cukrzyca, nowotwory, schorzenia układu sercowo-naczyniowego.
Mhm. Tak, to są często konsekwencje choroby otyłościowej, które no, dziś już myślę, że nie mamy absolutnie wątpliwości, że będą, że skracają i będą też skracały długość życia, ale wiesz, my mówimy, Maćku, o długości życia, ale ja bym też jednak mówiła o jakości tego życia, nie?
Mhm. Mhm.
No bo myślę sobie, że fajnie jest mieć długie życie, <laughs> ale myślę też o tym, że fajnie jest mieć długie życie, które jednocześnie jest w dobrej jakości, czyli...
Tak. A powiedziałaś mi, że nastolatki potrafią mieć stłuszczenie wątroby i nadciśnienie.
Mhm. Tak, tak.
No to gdzie tu jakość życia?
Czyli wiesz, myślę sobie o tym, że jeśli mówimy o dzieciach, które już mają choroby metaboliczne, e, którym moglibyśmy pewnie w niektórych sytuacjach, czy w wielu sytuacjach zapobiec, no to pojawia się moje pytanie, jak będzie wyglądać jakość życia za dziesięć, za trzydzieści, za pięćdziesiąt lat.
Później.
Żyjemy coraz dłużej i to jest fantastyczne, ale fajnie jest żyć w dobrej jakości.
Tak. Yy, sen i umiejętność odpoczywania.
Mm. Hmm.
Bo to właśnie, teraz wychodzimy poza otyłość, poza aktywność fizyczną. Tutaj dołożyłaś też jeszcze mnóstwo ciekawych rzeczy a propos właśnie tych tematów.
Mhm.
Ale sen i umiejętność odpoczywania bez ekranu, to mi podsunęłaś ten temat. Nie pomyślałbym, że to ma aż takie znaczenie.
Mhm. Myślę, że ma i też znowu jak się odwołamy do badań naukowych, to badania jednoznacznie pokazują, że tam, gdzie jest dużo tego czasu spędzanego przed ekranem, tam jednocześnie jest mniej czasu spędzanego na tej spontanicznej aktywności fizycznej, o której już sobie powiedzieliśmy, że ona ma bardzo mm, dobroczynny wpływ, jeśli chodzi o regulowanie ma- wagi czy masy ciała.
Mhm.
A druga sprawa, to myślę sobie też o takich konsekwencjach dotyczących zdrowia psychicznego, jeśli nasze dzieciaki Nie będą potrafiły odpoczywać bez ekranów, nie będą miały odpowiedniej jakości, długości snu, no to myślę sobie, że to w konsekwencji przekłada się na gorsze samopoczucie, na większą, e, częstotliwość występowania zaburzeń psychicznych, zaburzeń lękowych, depresyjnych, no a to w konsekwencji też, e, może wpływać na czy długość, czy jakość, e, życia.
I to jest takie zamknięte koło, bo to się zapętla. I teraz mówisz o tym samopoczuciu, o kwestiach psychicznych, a to samopoczucie dzieciaki poprawiają, poprawiają sobie jedzeniem tej wysoko smakowitej żywności, bo to jak się siądzie, włączy dobrą bajkę, powcina te pyszności, to człowiek też lepiej się czuje.
Tak. Mm. To od razu się humor poprawia, tak.
Ale potem jest dużo, dużo gorzej, potem wracamy do tematu otyłości, braku aktywności fizycznej i to jest taka straszna pętla.
Tak, i ja sobie myślę o tym w taki sposób, że, e, to trochę rola na E, tak.
Wszystkim. I po to jest ten film, żebyśmy wszyscy to zapamiętali, że my możemy z tym walczyć najzwyczajniej w świecie.
Tak.
Zresztą to nie jest jakaś straszna walka, nie Kasia?
E, ja myślę, że to może być żmudne i to może być, em, takie trudne w takim sensie, że my nie widzimy od razu efektów. I wiesz, my lubimy widzieć od razu efekt. E, lubimy mieć taką perspektywę, że jak raz powiemy dziecku, słuchaj, zmień, e, e, i dołóż sobie warzywa, a, a nie jedz, e, na przykład kolejnego deseru, e, no to, że to dziecko nas, nas posłucha. A jednak to jest taka praca, która wymaga trochę czasu, wymaga cierpliwości, e, wymaga też takiej wyrozumiałości i dla siebie, mm, i dla, dla dziecka, no ale też wymaga modelowania. Ja często o tym mówię.
Czyli pokazywania, dawania wzorca.
Ty wiesz. Tak, tak. Dokładnie. No, myślę sobie o tym, jeśli my nie jesteśmy aktywni, jeśli nie, e, ćwiczymy, nie ruszamy się, nie odpoczywamy właśnie poprzez na przykład spacer, to trochę trudno wymagać od naszych dzieci, żeby odłożyły tablety, komórki, telefony, e, i skorzystały z tego spaceru, no bo nie mają tego wzorca, nie mają, mm, e, n-, n-, nie do-, nie doświadczyły tego, nie widziały tego u nas.
Tak, nie widzą, że to ma sens. Mhm. Cierpliwość jest bardzo ważna, więc jeśli dotrwaliście do końca tego piętnastominutowego filmu, to znaczy, że możliwe, że macie tyle cierpliwości, żeby wprowadzić te wszystkie zasady i walczyć z tymi e, przykrymi mm, tendencjami w domu. Więc, a, jeszcze?
A możemy jeszcze jedną rzecz dodać?
Proszę bardzo, oczywiście, że tak.
Bo ja myślę sobie tutaj o jeszcze jednej rzeczy, o budowaniu relacji. My o tym nie powiedzieliśmy i to może się wydawać, e, mm, mało związane z długością i z jakością, z jakością może bardziej, ale z długością życia. Tymczasem badania pokazują znowu, że warto budować trwałe relacje i jeśli nasze dzieciaki są w tej sieci zanurzone, w tym świecie online, to myślę, myślę, że ta, tak, tak, myśl, myślę o relacjach takich międzyludzkich, e, myślę też o relacjach rówieśniczych.
Emocjonalne, z ludźmi mówisz. Mhm. Mhm.
Im więcej tych relacji będzie zbudowanych, takich trwałych, budujących, wspierających, tym ta długość życia jest dłuższa.
No to fantastyczna puenta. Dziękujemy serdecznie i no to tyle. To, to tyle tych okropności, ale można z tym walczyć. Dzięki.
Dokładnie tak, dzięki.
Jeśli podobał Ci się nasz film, jeśli choć trochę pomógł Ci w ocenie Twoich problemów, zachęcamy, zostań z nami. Subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych wartościowych treści i obejrzyj następny materiał. Może wybierzesz coś, co proponujemy Ci właśnie teraz na ekranie końcowym.